Cześć, to ja Agnieszka. Dzisiaj mam dla Was książkę Moje kocie życie. Jest to bardzo intrygująca historia o tym, jak pewien Leonard, który jest kosmitą, trafia na Ziemię i trafia na Ziemię pod postacią kota. Przeczytam Wam fragment z okładki. Każdy mieszkaniec jego galaktyki może z okazji swoich 300 urodzin spędzić miesiąc na Ziemi i przybrać postać jakiejś istoty z tej planety. Leonard nie może się doczekać, by zostać leśnikiem z Parku Narodowego Yellowstone. Nie wszystko idzie jednak zgodnie z planem i trafia na Ziemię jako kot. Przeczytam Wam fragment, pierwszy rozdział. I mam nadzieję, że Was bardzo zaintryguje ta książka. Posłuchajcie. Ludzie mylą się całkowicie co do kosmitów. Czasami widzę w telewizji, jak nas sobie wyobrażacie, z ogromnymi oczami i skórą w odcieniu wiosennych liści. I zastanawiam się, kto to wymyślił i dlaczego. Oli wciąż mi powtarza, żebym nie oglądał takich filmów, bo będę miał przez nie koszmary. Więc gasimy telewizor, zwijamy się w kłębki przy oknie i nasłuchujemy łagodnego szeptu fal. Ale prawda jest taka, że nie należy do tego miejsca. Nie na stałe, nie na zawsze. To dlatego pędzimy teraz kamperem po ciemnych drogach w środku nocy, a Olive ubrana w wytarte ogrodniczki trzyma mnie w ramionach. Nie wiercę się, nie drapię, nie jestem tego rodzaju kotem. Nie zapomnisz mnie? Pyta i przytyka czoło do mojego. Proszę, obiecaj, że mnie nie zapomnisz. Pachnie tostami z cynamonem i szamponem malinowym. We włosach ma spinki w kształcie stokrotek. I przez moment rozważam, czy jej nie okłamać. Z miłości. Wiem, co powinienem powiedzieć. Zawsze będę pamiętał. Nie mógłbym zapomnieć, ale od początku byłem z nią szczera, a zasady podróży międzygalaktycznych są jasne. Jutro zapomnę o wszystkim, co kiedykolwiek czułem. Olive będzie istniała w moich myślach wyłącznie jako zbiór danych, czysta informacja. Będę pamiętał jej stokrotkowe spinki, nasze sobotnie popołudnie przy molo, ale nie to, jak się czułem, gdy dzieliliśmy się plażowym ręcznikiem albo czytaliśmy razem książki, albo zasypialiśmy pod późno czerwcowym słońcem. A Olive na to nie zasługuje, jest czymś więcej niż tylko zestawieniem faktów. Zdobyłam się na pomruk, który wibruje bez przekonania w mojej piersi. Wrócisz do domu, mówi Olive z bladym uśmiechem na ustach. Do domu. Kamper przyspiesza. Na zewnątrz niebo jest pełne gwiazd, a ja chcę jej zakomunikować, że będę za tym tęsknił, za tym uczuciem bycia tak małym, tak ziemskim. Nie jestem gotów na powrót. Czy jestem? Po części tak. A jednak gdy zamykam oczy, wyobrażam sobie, że przywieram do ściany przyczepy i nie puszczam.
Olive odstawia mnie na blat, czuję chłodny plastik pod łapami. Otwiera laptopa i kieruje klawiaturę w moją stronę w geście mówiącym: napisz coś dobrze, ale ja kręcę głową, a futro mi drży. Nie chcesz ze mną rozmawiać? Pyta. Cóż mogę powiedzieć? Nie mówię nic, żeby jeszcze bardziej nie utrudnić sprawy. Nie użyję komputera. Nie przyznam się, że mam nadzieję już uda mi się przemycić chociaż jedną rzecz. Może jeśli skoncentruję się wystarczająco mocno, jakaś część Olive odciśnie w mojej pamięci piętno i zapamiętam to uczucie. Jak to było, gdy znałem kiedyś pewną dziewczynkę. Okej, wzdycha, zamykając laptopa. No to przynajmniej zjedz swoje chrupki. Więc jem swoje chrupki. Mają smak pstrąga i wydają się cierpki na języku. Przeżuwam powoli, rozkoszując się każdym kęskiem. To jeden z moich ostatnich posiłków pod postacią kota. Nie zawsze żyłem w tym ciele. Nie zawsze nosiłem imię Leonard. Olive klepie mnie po głowie, gdy wylizuję miskę do czysta. Wiem, że nie chciałeś być kotem, mówi cicho. Tak cicho, że nadstawiam uszu, ażeby ją usłyszeć, ale jesteś bardzo, bardzo dobrym kotem. Teraz chciałbym mieć dostęp do komputera. Łapy mnie świerzbią, żeby jej odpisać, a ty jesteś bardzo, bardzo dobrym człowiekiem. Bo Olive naprawdę nim jest. I będzie jeszcze długo po tym, jak odejdę. Nasza historia was uwiedzie, jeśli na to pozwolicie. Opowiada o kanapkach z serem i o oceanarium i o rodzinie. Jest w niej śmiech i smutek i ja, uczący się tego, co to znaczy być człowiekiem. Gdy zmierzałem w stronę ziemi, miałem nim zostać. Od tego zacznę. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę bardzo przyjemnej lektury, bo to bardzo fajna książka. Polecam serdecznie. Pa!